Dzień dobry.
Dzień dobry. Już jesteśmy? Szanowni Państwo, witam serdecznie na uroczystości wręczenia dorocznych nagród sportowych za wysokie wyniki uzyskane we współzawodnictwie międzynarodowym lub krajowym w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Na dzisiejszą uroczystość przybyli Tadeusz Truskolaski, prezydent miasta Białegostoku.
Dzień dobry.
Jest z nami również pan Rafał Rudnicki, zastępca prezydenta miasta, odpowiedzialny za sport w naszym mieście. Pani Jowita Chudzik, przewodnicząca Komisji Sportu i Turystyki Rady Miasta Białystok. Pan Jarosław Grodzki, wiceprzewodniczący Komisji Sportu i Turystyki Rady Miasta Białystok.
W drodze.
Widziałam, że jest, także
Jest, o jest Jarek, tu Jarek, tu. A gdzieś ty się schował wśród dziennikarzy?
<laughs> witamy, witamy zawodników.
Proszę, zapraszamy. Proszę Damian, proszę bardzo.
Zapraszamy, bo docierają kolejni zawodnicy. Witamy zawodników oraz trenerów białostockich klubów sportowych. Witamy przybyłe media. Szanowni Państwo, prezydent miasta Białegostoku decyzją z dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przyznał nagrody finansowe za wysokie wyniki sportowe w kategoriach: najlepszy młody sportowiec, najlepszy trener, najlepszy sportowiec, zasłużony dla białostockiego sportu, nagroda za całokształt działalności sportowej. Pula nagród do podziału to pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Laureaci odbiorą dziś listy gratulacyjne i statuetki, a w najbliższym czasie na ich konta wpłyną nagrody pieniężne. Bardzo proszę osoby nagrodzone lub ich przedstawicieli o podchodzenie do pana prezydenta w kolejności wyczytywania. W kategorii najlepszy młody sportowiec nagrodę otrzymują pani Gabriela Topolska, zawodniczka łyżwiarskiego klubu sportowego Juvenia Białystok Short Track, nagroda w wysokości trzech tysięcy złotych.
Gratuluję, Gabrielu. I życzę oczywiście sukcesów w dalszym życiu sportowym, bo to dopiero początek.
Dziękuję bardzo. Mam taką nadzieję.
O, tu, o proszę, proszę tu uważać, bo to ciężkie.
Osiągnięcia zawodniczki w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to piąte miejsce w sztafecie trzy kilometry na Mistrzostwach Świata Seniorów w marcu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Dordrecht, Królestwo Niderlandów.
Proszę bardzo. I tutaj proszę Dziękuję bardzo.
Pierwsze miejsce sztafeta trzy kilometry, drugie miejsce sztafeta dwa kilometry miks, trzecie miejsce kilometr na Mistrzostwach Polski Seniorów marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Gdańsku. Dwukrotne drugie miejsce Półtora, tysiąc pięćset metrów, tysiąc metrów, pięćset metrów i wielobój na Młodzieżowych Mistrzostwach Polski, również marzec, Gdańsk. Dziękujemy bardzo. Zapraszam, zapraszam pana Michała Niewińskiego. To zawodnik łyżwiarskiego klubu sportowego Juvenia Białystok, short track.
Gratuluję, Michale.
Nagroda w wysokości trzech tysięcy złotych.
Życzę sukcesów w dalszym życiu sportowym.
Osiągnięcia zawodnika. Osiągnięcia zawodnika w dwudziestym pierwszym roku to pierwsze miejsce, sztafeta pięć kilometrów i dwa razy drugie miejsce, jeden kilometr i wielobój na Mistrzostwach Polski Seniorów Marzec Gdańsk. Siedmiokrotnie pierwsze miejsce, tysiąc pięćset metrów, tysiąc metrów, pięćset metrów, siedemset siedemdziesiąt siedem metrów, wielobój, sztafeta dwa kilometry i sztafeta dwa kilometry miks na Mistrzostwach Polski Juniorów Młodszych, luty w Sanoku. Jeszcze raz gratulujemy, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Kolejna nagrodzona osoba to pani Aleksandra Anna Szutko, zawodniczka klubu sportowego Kaliber, strzelectwo sportowe, nagroda w wysokości trzech tysięcy złotych.
Gratuluję. Proszę.
Osiągnięcia zawodniczki w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to pierwsze i trzecie miejsce drużynowo na Pucharze Świata w kategorii K D W i K P N New Delhi Indie, siódme miejsce w Pucharze Świata w kategorii K P N sześćdziesiąt również New Delhi Indie, dziewiąte miejsce na Mistrzostwach Europy Seniorów w kategorii K P N sześćdziesiąt Osijek Chorwacja i dwa razy drugie i dwukrotnie trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski Seniorów we Wrocławiu. Gratulujemy serdecznie. Pan Michał Chojnowski, zawodnik klubu sportowego Kaliber, strzelectwo sportowe, nagroda w wysokości trzy tysiące złotych.
Gratuluję, Michale.
Osiągnięcia zawodnika w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to drugie miejsce na Mistrzostwach Europy Juniorów w kategorii K S P sześćdziesiąt leżąc, Osijek Chorwacja, czwarte i siódme miejsce drużynowo na Mistrzostwach Europy Juniorów K D W trzy razy czterdzieści oraz K P N sześćdziesiąt również Osijek Chorwacja, drugie miejsce na Mistrzostwach Polski Juniorów w kategorii K S P sześćdziesiąt leżąc Tarnów, trzy razy drugie miejsce drużynowo w Mistrzostwach Polski Juniorów w kategorii K P N sześćdziesiąt, K D W trzy razy czterdzieści i K S P sześćdziesiąt leżąc, Sierpień, Tarnów. Gratulujemy serdecznie. W kategorii najlepszy trener nagrodę otrzymują Urszula Kamińska, trener short track w L K S Juvenia Białystok, nagroda w wysokości sześć tysięcy złotych.
Dzień dobry, gratuluję pani trener i życzę dalszych sukcesów, bo przecież tych sukcesów może być jeszcze bardzo dużo przed zawodnikami.
Kariera jeszcze długa.
Trenerka w łyżwiarskim klubie sportowym Juvenia Białystok, zawodnicy pani trener Natalia Maliszewska, Gabriela Topolska, Paweł Adamski, Łukasz Kuczyński, trenowani przez panią Urszulę, zdobyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku medale w zawodach rangi mistrzowskiej, Mistrzostwach Europy w Gdańsku oraz Mistrzostwach Polski Seniorów w marcu, również w Gdańsku. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Pan Paweł Pietruk, trener strzelectwa sportowego w klubie sportowym Kaliber Białystok. Nagroda w wysokości pięć tysięcy złotych.
Gratuluję, panie trenerze, oczywiście również osiągnięć wychowanków.
Do jego najbardziej utytułowanych zawodników należy zaliczyć Aleksandrę Annę Szutko, Michała Chojnowskiego i Alicję Śmietańską. Zawodnicy trenowani przez pana Pawła Pietruka w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku uzyskali medale w kategoriach drużynowych i indywidualnych na Mistrzostwach Europy Juniorów w Osijek, Chorwacja, w Pucharze Świata w New Delhi w Indiach, czy na Mistrzostwach Polski Seniorów we Wrocławiu i Juniorów w Tarnowie. Gratulujemy. W kategorii najlepszy sportowiec nagrodzeni zostali Natalia Maliszewska, zawodniczka short track w L K S Juvenia Białystok, nagroda w wysokości siedmiu tysięcy złotych.
Nie ma Jest, jest. Jest Natalia. Gratulacje, Natalia. I oczywiście no, jest z jednej strony też mi przykro z tych, z tych zawirowań różnego rodzaju. Chyba to nie było przypadkowe, tak, tak to wyglądało na to.
Osiągnięcia zawodniczki w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Ale trudno. Tyle co zabije, to nas wzmocni.
Drugie miejsce pięćset metrów na Mistrzostwach Europy Seniorów w styczniu w Gdańsku. Piąte miejsce w sztafecie trzy kilometry na Mistrzostwach Świata Seniorów marzec Dordrecht, Królestwo Niderlandów. Pięciokrotnie pierwsze miejsce, sztafeta trzy kilometry, półtora kilometra, kilometr, pięćset metrów i e, wielobój. Drugie miejsce w sztafecie dwa kilometry miks na Mistrzostwach Polski Seniorów marzec Gdańsk. Gratulujemy serdecznie. Dziękujemy. Zapraszam olimpijczyków, zawodników Klubu Sportowego Podlasie, uczestników trzydziestych drugich letnich Igrzysk Olim-, Olimpijskich w Tokio w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Nagrody w wysokości pięciu tysięcy złotych przyznawane są z urzędu i otrzymują je Klaudia Kardasz. Konkurencja pchnięcie kulą, trzecie miejsce podczas drużynowych Mistrzostw Europy w lekkoatletyce. Klaudia jest na zawodach i w zastępstwie nagrodę odbiera pani Małgorzata, mama pani Klaudii.
Bardzo gratuluję, gratuluję. Proszę, proszę bardzo, proszę tutaj jeszcze na chwilę. Tak, proszę.
Pan Damian Czykier, bieg na sto dziesięć metrów przez płotki, srebrny medal podczas World Athletics Rallies w Chorzowie w sztafecie płotkarskiej.
Jeszcze chwilę. No tak, tak, bardzo Bardzo Damianie, bardzo mi miło, gratulacje wszystkiego najlepszego.
Osiągnięcia tej sportu. Dziękuję bardzo.
Pani Kamila Lićwinko, skok wzwyż. Pani Kamila...
Kamila, no, wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim teraz też chyba na nowej drodze życia.
Nowej drodze życia, ponieważ pani Kamila we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ogłosiła zakończenie kariery sportowej. Największe sukcesy zawodniczki to brązowa medalistka Mistrzostw Świata w dwa tysiące siedemnastym roku, dwukrotna medalistka halowych Mistrzostw Świata, złoto dwa tysiące czternaście i brąz dwa tysiące szesnaście, brązowa medalistka halowych Mistrzostw Europy w dwa tysiące piętnastym roku, jedyna Polka, która skoczyła wzwyż co najmniej dwa metry i to sześciokrotnie, aktualna rekordzistka Polski z wynikiem dwa i dwie setne metra z dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące piętnastego roku w Toruniu. Gratulujemy. Pani Marlena Gola. Na igrzyskach zawodniczka rezerwowa w sztafecie cztery razy sto metrów, złoty, złoty medal podczas drużynowych Mistrzostw Europy w lekkoatletyce oraz w sztafecie cztery razy dwieście podczas World Athletic Rallies w Chorzowie. Nagroda w wysokości cztery tysiące złotych. Wspólne zdjęcie może jeszcze chwilkę i...
Jeszcze. A jeszcze, tak? Koniec jeszcze?
Jeszcze nie, panie prezydencie. Jeszcze ostatnia nagroda.
Aha, teraz. Aha, no właśnie. To jeszcze dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze raz zaprosimy na wspólne.
Tak. Jeszcze zaprosimy oczywiście wszystkich. Szanowni Państwo, w kategorii zasłużony dla białostockiego sportu nagroda za całokształt działalności sportowej w wysokości siedmiu tysięcy złotych trafia do pana Mirosława Mojsiuszko. Zapraszamy, panie Mirosławie.
Gratuluję Mirku, panie inżyniera. Bardzo proszę.
Jako obiecujący trener też tak, dziękuję, dziękuję.
Nie zapominamy, nie zapominamy, nie zapominamy.
I tutaj proszę o chwilę cierpliwości, ponieważ nagroda zasłużona, więc trochę zajmie odczytanie tych właśnie powodów. Trener, wychowawca, były prezes B K S Jagiellonia oraz inicjator, prezes i założy-, założyciel S S A Jagiellonia Białystok przez siedem lat reprezentował barwy B K S Jagiellonia jako podstawowy zawodnik pierwszego zespołu seniorów w latach siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt cztery. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku szkolił grupy młodzieżowe. Był pierwszym trenerem Tomasza Frankowskiego, Jacka Hańki, Marka Citko, Mariusza Piekarskiego, Daniela Bogusza oraz Bartosza Jurkowskiego. Od stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku pracował jako trener pierwszego zespołu seniorów i awansował do pierwszej ligi. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku drużyna pod wodzą trenera Mojsiuszko utrzymała się w pierwszej lidze na ósmym miejscu. Najbardziej spektakularne osiągnięcie trenera to awans zespołu do finału Pucharu Polski w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Pan Mojsiuszko w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku założył sportową spółkę akcyjną Jagiellonia Białystok i pozostał jej prezesem do dwa tysiące trzeciego roku. Był także pomysłodawcą, założycielem i kilkuletnim prezesem Stowarzyszenia Weteranów i Miłośników Piłki Nożnej Old Boye Białystok. Trener seniorskiego zespołu Hetmana Białystok w piłce nożnej w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty dziewięćdziesiąt osiem, dwa tysiące szósty dwa tysiące dziewiąty oraz dwa tysiące czternasty do chwili obecnej. W latach dwa tysiące szesnastym siedemnastym trener zespołu kobiecego D T S Helios Białystok w piłce nożnej. Od dwa tysiące szesnastego roku posiada licencję trenera edukatora P Z P N i prowadzi wykłady, szkolenia i egzaminy na kursach trenerskich U E F A C, U E F A B, U E F A A, A i U E F A Pro. Mirosław Mojsiuszko to także nauczyciel, wychowawca i szkoleniowiec młodzieży w klasach sportowych. Trener pracował również w zagranicznych klubach z sukcesami. Z drużyną E L Marsli Port Said w Egipcie zdobył Puchar Ligi Egipskiej. Z zespołem w Arabii Saudyjskiej zdobył Puchar Federacji, a w klubie na Islandii awansował z drużyną kobiecą do pierwszej ligi. Gratulacje, panie trenerze. Dziękujemy na chwilę. Szanowni Państwo, to już wszyscy tegoroczni laureaci dorocznych nagród sportowych. Głos zabierze pan prezydent Tadeusz Truskolaski.
Szanowni Państwo, Państwo radni, trenerzy oraz zawodnicy. To bardzo miła chwila móc nagrodzić z jednej strony młodych zawodników, z drugiej strony doświadczonych, no i oczywiście trenerów. Może chwileczkę zatrzymam się przy Kamili Lićwinko. Pierwsze poznaliśmy jako Stepaniuk, prawda? To było nazwisko panieńskie, ale już, już tyle lat i przyzwyczailiśmy się już do tego drugiego nazwiska. Tych sukcesów rzeczywiście było bardzo, bardzo dużo. To też była pewna kontynuacja takiej dobrej szkoły skoków wzwyż białostockiej. No i najwyższe, naj, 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 największe osiągnięcia to oczywiście ponad dwa zero dwa, to rzeczywiście wynik liczący się na arenie międzynarodowej. Także z jednej strony szkoda, no ale kiedyś każda, każda nawet najpiękniejsza kariera musi zakończyć się. Jeżeli chodzi o sport, to oczywiście wiemy, że, że ten okres bycia czynnym zawodnikiem nie może być zbyt długi, bo, bo ten sport na poziomie wyczynowym wymaga bardzo dużo poświęceń i trzeba mieć naprawdę kamienne zdrowie. Także Pani Kamilo, przede wszystkim chciałem podziękować za te wszystkie lata, kiedy dostarczała nam Pani bardzo dużo emocji, bardzo dużo wrażeń. Pogratulować tych osiągnięć, które były, no i życzyć, życzyć na tej przyszłej drodze życia samych sukcesów. Oczywiście na tej niwie zawodowej, ale również osobistej. No bo przecież jest rodzina, jest mąż, który, który jest trenerem, dziecko, na razie jedno chyba, ale pewnie mogę powiedzieć, że oczekujemy na więcej jako, jako ten, który uczy demografii, wiesz, że, że tych urodzeń, urodzeń jest mało. No także naprawdę, naprawdę dzień z jednej strony troszeczkę, że tak powiem, sentymentalny, a z drugiej strony jeszcze w tak młodym wieku można sobie życie planować. Wszystkim innym również bardzo serdecznie dziękuję, szczególnie no, młodym zawodnikom życzę, żeby nie zabrakło im e, determinacji, żeby nie zabrakło im takiej wiary we własne siły, e, siły na to, żeby, żeby trenować, bo to jest rzeczywiście e, bardzo dużo poświęceń, bardzo dużo wyrzeczeń. Te, te krótkie chwile, kiedy staje się na podium, to są okupione wcześniej długimi latami ciężkich, ciężkiej pracy, często w samotności. To jest rzeczywiście ogromne poświęcenie. Też dziękuję trenerom, no bo wiadomo, że trener to jest nauczyciel, to jest mistrz, to jest ten, który pokazuje drogę, to jest ten, który inspiruje, to jest ten, który zachęca, ten, który w chwilach trudnych pociesza i jednocześnie to jest, to jest osoba, która w pewnej, w, <clears throat> myślę, że w dużym stopniu też zastępuje rodziców, bo przecież te, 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 te młodzież, no wiadomo, że, że potrzebuje właśnie takiego wsparcia, takiej opieki, także oprócz tej wiedzy fachowej musi być jeszcze ta wiedza psychologiczna i po prostu takie zwyczajne bycie, bycie człowiekiem i dopiero wtedy można osiągać te sukcesy. Także moi drodzy, Białystok jest z was dumny, nie ulega wątpliwości. No wiadomo, że, że Natalka w tym roku przeżyła ogromne, ciężkie chwile. Myśmy też razem z nią tam płakali przed tymi, przed tymi ekranami komputerów. Ale tak jak powiedziałem tutaj, wręczając nagrodę, co cię nie zabije, to cię wzmocni. Myślę, że, że przy takim harcie ducha to na pewno, na pewno jeszcze jest dużo determinacji do tego, żeby, żeby walczyć dalej, a pod okiem pani trener na pewno to się uda. Także moi drodzy, wszystkim wszystkiego najlepszego, dużo sukcesów i wiemy, że w sercu macie Białystok i że zawsze myślicie o tym, że reprezentujecie oczywiście Polskę bardzo często, ale również naszą małą ojczyznę i, i chcemy was wspierać, chcemy was nagradzać i po prostu też czasami, jak to się mówi, poklepywać po plecach w tych ciężkich chwilach. I nie tylko chcę zapewnić, że nie tylko jesteśmy z wami, kiedy wygrywacie, ale również wtedy, kiedy jest wam ciężko, żebyście pamiętali, że nie jesteście sami. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo. O zabranie głosu proszę panią Kamilę Lićwinko. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu. W imieniu własnym i sportowców chciałabym podziękować panu prezydentowi za te nagrody. Jesteśmy wdzięczni, że Białystok zawsze, od zawsze wspierał sport, nasz sportowców. Zawsze mogliśmy liczyć na to, że, że nasze sukcesy będą docenione. A tak, tak od siebie też bar- pragnę bardzo podziękować za te wszystkie lata, za to, że czułam wsparcie miasta w każdym, w każdym moim roku kariery i kiedy tutaj się w, sprowadziłam z Bielska, te już chyba szesnaście czy ile lat temu, <laughs> to, to Białystok stał się moim drugim domem i tak naprawdę można powiedzieć, że już sporo większość życia mieszkam tutaj i, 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 i tutaj z miastem jestem bardzo silnie związana, więc, więc nie, bardzo, bardzo serdecznie chcę podziękować za te wszystkie lata, za to, że mogłam czuć wsparcie miasta w moich wszystkich poczynaniach i kiedy było dobrze, i kiedy było gorzej, więc cały czas jeszcze, mimo że tyle czasu minęło od zakończenia kariery, to jest dla mnie ogromne wzruszenie, głos mi się trzęsie i nogi mi drżą, ale naprawdę bardzo dziękuję za wszystko i, i mam nadzieję, że teraz już jako kibic będę wspierała i oglądała moich kolegów i koleżanki na najwyższych stopniach podium.
Tak jak ja się tu wprowadziłem.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy i o zabranie głosu proszę, prosimy pana trenera Mirosława Mojsiuszko. Zapraszamy.
Z wielką satysfakcją odbieram tą nagrodę, jak i chyba pozostali sportowcy, którzy tutaj są obecni, gdyż nie ma nic przyjemniejszego jak wyróżnienie właśnie trenera, zawodnika przez swoją społeczność, swój, swój wewnętrzny, swój, swój wewnętrzny elek, no, elektorat, <laughs> elektorat, gdyż na co dzień spotykamy się na ulicach wielki, z wielkim szacunkiem i naprawdę ta praca, ja jako osobiście od urodzenia jestem związany z Podlasiem, od czterdziestu czterech lat jestem związany z Białymstokiem.
I tutaj wszystkie te osiągnięcia, które zdobyłem, pracując z dnia na dzień, nikt nie patrzy na to, że człowiek zostanie wyróżniony z czasem. Mimo wszystko ten szacunek, jaki ludzie do nas mają na ulicy, nie musimy przechodzić na drugą stronę ulicy, jak kogoś spotykamy, a wręcz odwrotnie, jesteśmy za swoją działalność, za swoją pracę wyróżniani uśmiechem, gratulacjami, bezpośrednimi rozmowami i myślę, że uznanie właśnie i przyznanie nagrody od władz Białegostoku dla nas jest największym wyróżnieniem i dziękuję za to. I stwierdzam, że pracowałem tu tyle lat, dlatego że Białystok jako miasto uważam za jedno z chyba z najbardziej przyjaznych miast na świecie do mieszkania. Również tutaj moja córka obecna, która mieszkała w Niemczech i w Szwajcarii przez kilkanaście lat, ma obywatelstwo niemieckie, mając własny dom, wróciła do Białegostoku, bo mówi, nie, nie widzi większego sensu życia jak w Białymstoku. Także to świadczy o tym, panie prezydencie.
Syn w hokeja chyba gra, syn w hokeja gra.
Tak, syn hokeja gra, także tutaj, panie prezydencie, gratuluję za stworzenie atmosfery tutaj w Białymstoku.
No i radny byłeś.
No ja już nie chcę tutaj mówić, miałem możliwość zapoznania się z pracą po prostu miasta, także dziękuję za to, co już i prosimy o jeszcze, a ja jako młody, perspektywiczny trener, prawda, jeszcze też dołożę do tego swoją cegiełkę.
W końcu życie się po sześćdziesiątce zaczyna.
Tak, tak jest.
Trzymaj się. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, i na tym zakończyliśmy dzisiejsze spotkanie. Zapraszamy jeszcze sportowców nagrodzonych do wspólnego zdjęcia z panem prezydentem. Dziękujemy za Państwa obecność. Do zobaczenia.
Zapraszam Państwa. Tam to jestem, tak, jestem, jestem zielony przejść.
Tak, czerwony też.
Panie Damian, jak, jak, jakie plany zawodowe? Proszę po tej stronie, tak, tak. Tak, tak. Damian to twoja żona? Gratulacje, gratulacje. Z powodu wiadomo, no. No. Gratulacje, no tak powinno być, tak? Pierwsze dziecko? Pierwsze. To trzeba do, do Branickiego.
Uwaga. Dziękuję.
Do Branickiego pretensje, panie redaktorze. Cichutko, cichutko. Dziękuję bardzo. Teraz już.